Witam Cię bardzo serdecznie. Ja się nazywam Marzena Kopta, jestem trenerem komunikacji. Najprościej mówiąc, uczę ludzi, jak ze sobą rozmawiać. W taki sposób, żeby się dogadać, żeby się nie oceniać, żeby nie strzelać focha, żeby się nie kłócić, żeby na siebie nie krzyczeć, żeby sobą nie manipulować, żeby nie ranić się słowami. Dlaczego tym się zajmuję? Ponieważ kocham słowa, ponieważ jestem zafascynowana, w jaki sposób dobra, właściwa komunikacja, w jaki sposób nasze rozmowy wpływają na nasze relacje, na nasze samopoczucie, na nasz sukces, na naszą motywację, na nasze osiąganie celów. Kocham słowa, widziałam ich moc. Sama zaczynałam od nauki komunikacji z moją czteroletnią córką, z którą w pewnym momencie stwierdziłam, że nie mogę się dogadać. Kiedy poszłam na pierwszy kurs, zobaczyłam, zrozumiałam i poczułam, a potem sama na sobie doświadczyłam magię właściwej, skutecznej komunikacji. Kiedy nagle byłam gotowa, ponieważ wiedziałam jak, mogę powiedzieć wszystko otwarcie, wprost i bez lęku, że kogoś zranię moimi słowami. Jest też drugi powód, dla którego uczę komunikacji, bo tego nie uczą w szkołach. Zauważ, że w szkole uczą nas, jak poprawnie składać zdania, jak je budować, natomiast nikt nie uczy nas komunikacji, a komunikacja, czyli wymiana zdań, wymiana słów, wymiana myśli, służy nam do wszystkiego, do budowania relacji, do osiągania celów, do lepszego samopoczucia, do po prostu bycia szczęśliwym. Uważam, że to, co mówimy, może zmienić świat. Uważam, że to, jak mówimy, buduje nasz własny świat i świat, w którym żyjemy. To, co mówimy, buduje albo rujnuje nasze relacje. Prowadzę kursy i warsztaty grupowe, a także sesje indywidualne. Zapraszam ludzi na 3-miesięczny kurs komunikacji, podczas którego uczę, jak się skutecznie komunikować, podczas którego poznajesz swój własny styl komunikacji, patrzysz, jakie błędy komunikacyjne popełniasz i dlatego nie możesz dogadać się z ludźmi, a następnie uczysz się poprawnie, skutecznie, otwarcie, wprost, bez lęku i bez poczucia winy komunikować się z ludźmi. Kogo uczę? Komunikacja jest potrzebna nam wszystkim, a zatem uczę ludzi bardzo różnych zawodów. Uczę nauczycieli, uczę przedsiębiorców, uczę menedżerów, uczę pracowników, uczę urzędników, uczę małżonków, uczę rodziców, Uczę każdego, kto wie i jest świadomy tego, że potrzebuje lepiej komunikować się z ludźmi. Czy komunikacja jest prosta? Jest prosta, jeśli zna się podstawowe zasady. Na moim kanale, na którym teraz jesteś, bardzo szeroko mówię o zasadach komunikacji. Pokazuję, jakie błędy popełniamy i w jaki sposób możemy się lepiej komunikować. Na moim kanale znajdziesz taką playlistę, zapraszam na słówko i tutaj pokazuję tajniki komunikacji. Znajdziesz również taką troszkę motywacyjną, psychologiczną playlistę, którą nazwałam Inspiracje. Tutaj mówię bardziej szeroko o pewnych mechanizmach, które mamy w sobie, które jeśli je zobaczymy, jeśli nauczymy się z nich korzystać, to wtedy będziemy bardziej skuteczni, bardziej zadowoleni i bardziej szczęśliwi. Jeżeli potrzebujesz skutecznej, lepszej komunikacji, komunikacji bez wstydu, bez poczucia winy, bez lęku, jeśli wiesz, że chcesz przestać ranić innych ludzi, to zapraszam Cię serdecznie. Możesz umówić się ze mną na taką 30-minutową rozmowę, podczas której powiesz mi, w czym jest problem, a ja powiem Ci, jak mogę Ci pomóc. I jeżeli razem podejmiemy decyzję, że chcemy wspólnie pracować, to po prostu przejdziesz ze mną taki 3-miesięczny indywidualny kurs komunikacji. A zatem co? Zapraszam Cię na mój kanał. Bardzo będzie mi miło, jeżeli zasubskrybujesz go. No i spodziewaj się kolejnych filmów, a póki co oglądaj te, które już teraz są. Serdecznie Cię pozdrawiam.